Dzisiaj jesteśmy z wizytą w jednym z laboratorium naprawdę bardzo tajnego Instytutu Badań Naukowych. Aby nasza wizyta przebiegała bezpiecznie, musimy przestrzegać przepisów bezpieczeństwa higieny pracy, w skrócie B H P. Jednym z najważniejszych jest zakaz przesuwania, demontowania urządzeń oznakowanych czarno-żółtą taśmą. Pan inżynier niczego jednak się nie nauczył i zainteresował się przewodami elektrycznymi. Niestety w tym przypadku sprowadził zagrożenie na cały zespół naukowy i wychowawczy. Najczęstszymi wypadkami w pracy są jednak upadki, również z wysokości.
Ale mnie pogięło.
Fantazja naszego narodu nie ma sobie równych. Pamiętajmy, picie odczynników w laboratorium grozi śmiercią lub trwałym kalectwem. Przestrzegajmy przepisów B H P, zwłaszcza w laboratorium. Dobry wieczór Państwu. Dziś rozpoczynamy dziennik telewizyjny od wiadomości z ostatniej chwili.
Wojewódzkiego w Poznaniu przed Instytutem naprawdę bardzo tajnego e, laboratorium, w którym e, doszło do jakiejś awarii. E, przed nami tu widzę panią. E, chciałem się pani spytać, co się takiego dostało, jak pani się na to zapatruje.
Co takiego się stało?
Rozumiem, dobra, dziękuję. Jak państwo słyszeli, to są tylko zwykłe ćwiczenia, nie ma żadnych zagrożeń. Oj, przepraszam, idziemy do następnej wiadomości.
Przypomnijmy materiał nakręcony latem ubiegłego roku.
Proszę Państwa, dowiedzieliśmy się, że w okolicach Cytadeli Poznańskiej została odkopana tego jakaś tajemnicza skrzynia. Prawdopodobnie pozostałość z pierwszej wojny światowej. Może to być nawet broń bakteriologiczna, chemiczna.
Aby przeciwdziałać epidemii, powołano już specjalny zespół ekspertów. O jego pracach będziemy informować Państwa na bieżąco.